Witam, Ryszard Adam Borowiecki. Przez wiele lat już zajmuję się tą królewską wiedzą i cały czas mnie jedna rzecz fascynuje w skorpionach, że to rzadko się spotyka w innych znakach, że można tak ulec swojej, nazwijmy to, że nie wiem, czy nazwać, bo chodzi mi o skorpioniastość przede wszystkim u kobiet. W pewnym momencie funkcjonowania mojego jako astrologa zauważyłem, że kobiety spod znaku skorpiona bardzo, bardzo, i to nie jeden przypadek, a nie chcę mówić, że w karierze mojej jest mnóstwo, ale ja sprawdzam to także u moich przyjaciół. To było nie do wiary, że spotykaliśmy te same osoby, po prostu te różne kosmogramy, w różnym czasie urodzone i w różnych miejscach, a życiorysy prawie identyczne. O co mnie chodzi? O brak jakiejś analizy w stosunku do siebie, czy brak, nazwijmy to, samokrytyki, albo wręcz uwierzeniu, albo zawierzeniu swojej. To jest nadal nie to słowo, bo chodzi o to. Przez swoją praktykę poznałem ileś tam tych skorpionic. Te skorpionice przez jakieś układy poznawały jakiś mężczyzn. I w wyniku tego wszystkiego te skorpionice zostały same, samotnie wychowujące dzieci. Mężczyźni ci byli specyficznego zawodu, kiedy nie mogli albo nie chcieli podjąć działań typu małżeństwo, typu woleli pozostać w stanie takim, jakim są. I tutaj nie rozumiem tego, ponieważ znam ileś znaków, przypuśćmy te 11 oprócz skorpiona. I tylko w skorpionie to się zdarza. Jakim prawem kobiety spod znaku skorpiona przy swojej głębokiej analizie pozostają w stanie samotnej kobiety i doprowadzają siebie poprzez swoją Niekonstruktywną, dla mnie niekonstruktywną analizę przejścia przez całe swoje życie, doprowadzając siebie do degradacji. Ja rozumiem wszystko, że jesteśmy zbudowani na tej zasadzie, że mamy prawo do egzystencji. I to prawo do egzystencji polega na byciu sobą. Ale tutaj w tym momencie, tak jak zauważyłem wśród skorpionic, wśród kobiet pod skorpionic, czy spod znaku skorpiona, one stają się jakby ofiarami własnej, nieświadomej zagłady. Tak jak ja wiem, że jest ta legenda, że skorpion prosi mnie, misia prosi, nie mnie, tylko misia, że przewieź mnie przez rzeczkę. No i ten misiu płynie z tą rzeczką, a skorpion kuje i pyta się misiu, dlaczego? Bo moja jest taka natura. Wszystko w porządku, tylko jesteśmy ludźmi. Dano nam władzę wewnętrzną, jakąś duchową, jakieś realia. A tutaj nagle ja zawsze tłumaczę wszystkim spod znaku skorpiona i przede wszystkim kobietom, że słuchaj, ale niektóre rzeczy, które proponujesz, które są, ja już je znam. I zaczynam opowiadać życiorysy innych osób. W żadnym znaku takich historii nie ma. To jest po prostu nie do wiary, że kobiety spod znaku tego skorpiona są prawie jakby były zbudowane z tego samego DNA. Chyba żadnego takiego znaku nie ma wśród wszystkich zodiaków. Tak charakterystycznego w swoim zachowaniu i swojej etyce, swojej kulturze. I zawsze w stosunku do skorpionic mam pewne pretensje, dlatego że kiedy mówię, kiedy tłumaczę, jak mają zachowywać się w danych sytuacjach, jakie są stworzone, to one mówią, nie mogę mieć swobody. Jakiej swobody? Nie mamy swobody. Mamy swobodę być i istnieć. Nie może. Dla mnie jakim powodem jest, kiedy, przypuśćmy, dziewczyna przychodzi do mnie i po 4 latach przychodzi i mówi, wie pan, no mówił pan, ale właściwie, no cóż, musiałam spróbować.
Zostaje dziecko, zostaje partner, który ma kłopoty, bo z rangi jakiejś tam nie chce być z tą skorpionicą, ponieważ jest w coś związany, czy w jakiś związek, czy w jakąś organizację, nieważne, nie chce mieć balastu. I teraz ona pozostaje nawet znam takie, które pozostają na zasadzie panny z dzieckiem, nie mającej żadnego zabezpieczenia. I co wtedy? Ja przestrzegam tutaj skorpionicę przed takim zachowaniem, bo właściwie ja wiem, że tutaj astrolodzy zaczną krzyczeć, co to, ach, co on nie opowiada, ten Ryszard. Tylko że spotkałem w innych znakach. Ale nie klony, nie 5 czy 10 osób identycznie idących na front. Front ku urodzeniu dziecka i zostaniu panną z dzieckiem, czy też byłą mężatką, bo to jest fikcyjny ślub wówczas, czy na przykład jeszcze bardziej skomplikowane związki, czy też jakieś układy. Tak jak sobie komplikuje skorpion życie, to żaden znak nie potrafi. Dziękuję bardzo i zapraszam do dalszy ciąg opowieści nie tylko astrologii, ale tej astrologii takiej, nie wiem, czy to nazwać psychologią, bo właściwie tak, to jest naturą, czy naturą zodiakalnego skorpiona. Ale musiałem się tutaj wypowiedzieć, dlatego że w żadnym znaku nie ma takiej ryszady myśli i takiej niekonsekwencji działania w psychice i w dojrzewaniu nad pewnymi cechami. Ja zaznaczam, czasami to także dotyczy ascendentu osób, które mają ascendent lub Plutona na którejś z osi. Ale to już wyższa astrologia. I dziękuję bardzo i zapraszam do dalszy ciąg opowieści o skorpionach i nie tylko, ale przede wszystkim o astrologii. Dziękuję.